Cześć Tony.
Witam.
W imieniu zespołu Auto Stop Race dwa tysiące szesnaście chciałem Ci podziękować za to, że skorzystałeś z naszego zaproszenia, także dziękuję bardzo.
Mi również jest bardzo miło.
Cieszę się, że jesteś z nami. Od razu chciałbym zadać kilka pytań, które mamy od naszych, od naszych znajomych fanów autostopowiczów. Powiedz, w jakich krajach Ameryki Południowej stopowałeś i dlaczego wybrałeś akurat ten kierunek?
Do Ameryki Południowej poleciałem, ponieważ zostałem wybrany na, jako wolontariusz na Mistrzostwa Świata w Brazylii, tak? W dwa tysiące czternastym roku w Rio de Janeiro. I stamtąd się cała, cała przygoda. Miałem na początku jechać na dwa miesiące tylko, ale wiedziałem, że te dwa miesiące to będzie za mało. I z czasem zacząłem planować, że chciałem zobaczyć Machu Picchu na przykład, to było już powiedzmy niedaleko, pięć tysięcy kilometrów, potem chciałem już do Kolumbii, potem Wenezuela wyszła. I kraje, które zwiedziłem, było ich sześć, czyli można powiedzieć niewiele, ale ostatecznie to mniej więcej pół kontynentu wyszło. Była to Brazylia, Boliwia, Peru, Ekwador, Kolumbia, Wenezuela, potem powrót do Kolumbii i powrót do Europy.
No świetnie, a w takim razie czy udałoby Ci się podróżować tam nie znając języka i obcego i czy oprócz języka angielskiego znasz jakiś język? Jeżeli tak, to jaki?
No właśnie, jak byłem w Portugalii na Erasmusie, to, to uczyłem się portugalskiego. To było tak trochę zaplanowane, żeby się nauczyć języka w miarę dobrze i pojechać do Brazylii już będąc przygotowanym, bo nie wiedziałem, co mnie do końca czeka. Myślę, że jak w każdym kraju da się podróżować bez języków też na pewno. Znając angielski, z kimś tam się dogadamy. W Brazylii na pewno, w Boliwii, w Boliwii też. Zawsze, ja, jak, jak, to, jak, jak ja zawsze mówię, jest tak, że na przykład we Włoszech nikt nie mówi prawie po angielsku z mojego doświadczenia, ale jeden na sto osób się trafi, więc na pewno jakoś dałoby radę. Najgorzej znać tylko polski, bo po polsku to ciężko. To jeden sześć razy używałem polski podczas tej wyprawy. I tak, znałem portugalski i nauczyłem się hiszpańskiego w drodze, podróżując po prostu z ludźmi. Od momentu wjazdu do Boliwii, jak przekroczyłem granicę brazylijsko-boliwijską, używałem tylko hiszpański, a języki są na tyle podobne, że byłem jakby w stanie zaobserwować różnice między nimi i na przykład mogłem po prostu bez, bez nauki gramatyki hiszpańskiej, mogłem się nauczyć hiszpańskiego w miarę płynnie na tyle, że jak mnie aresztowali w Wenezueli, to, mnie powiedzi-, to mi powiedzieli, że jestem szpiegiem, bo za dobrze znam język na przykład, więc kwestia, kwestia jest taka, że powiedzmy płakać to jest chorar po portugalsku, a po hiszpańsku to jest llorar, czyli każde szy można na j zamienić, które jest na początku, na początku każdego wyrazu, już mówimy po hiszpańsku. Teraz tą metodą idąc dalej możemy zamienić wszystkie słowa na wszystkie inne i bez wielkiego studiowania, po prostu słuchając ludzi w samochodach, na targu, rozmawiając z kimkolwiek, no jesteśmy w stanie, albo ja po prostu byłem w stanie się nauczyć, myślę, że każdy w stanie jest to zrobić, więc tak, angielski, polski, portugalski, hiszpański.
Tony, jak sam wiesz, wiele osób podróżuje różnymi środkami transportu. Co Cię przekonało, żeby podróżować właśnie autostopem?
No to znowu musimy wrócić do Erasmusa tak naprawdę, bo autostop, o autostopie usłyszałem pierwszy raz, jak byłem w liceum. To właśnie był Autostop Race, tak mi się przynajmniej wydaje. Moich dwóch znajomych wyjechało do Francji wtedy.
Ja stwierdziłem, że w sumie siedemnastolatki dały radę pojechać tak daleko, no to ja bym też chciał, ale zawsze się bałem. Potem wyjechałem na tego Erasmusa i był kolega, który podjął inicjatywę i powiedział, on też nigdy nie jechał, ale chce jechać. Więc stwierdziłem, że spróbujmy razem. Pierwszy raz nie wyszło, drugi raz nie wyszło. Myślałem, że to już nie dla mnie, że mi się nie uda, ale za trzecim razem, jak to się mówi, do trzech razy sztuka, udało się. I potem było tak, że na Erasmusie po prostu ludzie chcą imprezować, podróżować, a na trzecim miejscu się uczyć, albo na czwartym, piątym, szóstym, albo na dziesiątym się uczyć. Jeszcze pięć razy podróż, cztery razy impreza. I wiedziałem, że nie starczy mi też pieniędzy, bo trzysta euro stypendium, no to dawałem jakoś radę. Ale mówię, podróż to jak narkotyk, jak już się spróbuje i zasmakuje, to się chce coraz więcej. Ten autostop to na początku było po prostu obcinanie kosztów podróży, dojazdu, kupiłem namiot, spałem w namiocie, więc podróżowałem już za jedzenie. A z czasem zrozumiałem, że autostop to jest jedna z lepszych form w ogóle poznawania kraju i poznawania ludzi, bo jakby nie patrzeć, wszędzie da się, naprawdę wszędzie da się dojechać autostopem. W Ameryce Południowej było to fajne, że kiedyś ludzie w Kolumbii zabrali mnie tylko sto kilometrów, potem zaprosili mnie do siebie do domu, po dwóch tygodniach ja tam przyjechałem, zapytałem się, czy zaproszenie jest nadal aktualne i miałem być u nich, planowałem zostać dwa dni jako Polak, a zostałem ostatecznie dwa tygodnie. Więc mówię, poznawanie ludzi, można od razu wywnioskować, czy kraj jest przyjazny, trochę bezpieczny, bo jeżeli ludzie łatwo dają stopa, to można jakieś wnioski z tego wyciągnąć, jeżeli idzie ciężko, to też można myśleć o tym, że po prostu być może jest duża przestępczość, jak na przykład w Wenezueli, czy trzeba kombinować i wymyślić jakąś inną metodę jazdy, bo nie zawsze na kciuk czy na karton. Czasami można na przykład w Wenezueli pytać wojska, policji w Kolumbii.
Mhm.
Są, są różne metody, autostop to autostop, nie?
No właśnie, co do tej metody, ponieważ masz spore doświadczenie w autostopowaniu, sześćdziesiąt tysięcy kilometrów to świetny wynik. W takim razie, co według Ciebie, jaka metoda jest lepsza na łapanie stopa? Karton czy kciuk?
To ciężko, to ciężko jest jakby na to pytanie odpowiedzieć, bo to u mnie to zależy jakby od nastroju. Czasami jest tak, że myślę sobie, że wolę wystawić kciuk do góry i czekać, aż się losowe auto zatrzyma, ponieważ y, czasami jest tak, że jak napiszę jakąś, coś na kartonie, to czasami ludzie nie rozczytają, bo za szybko jadą, a kciuk jest uniwersalnym gestem, więc wszyscy wiedzą, że chcę gdzieś jechać. Jak jestem na tej ulicy, to na tej drodze, to chcę w tym kierunku prawdopodobnie jechać. Prawdopodobnie jechać, zatem yy, mówię, jest to różnie. Teraz po Polsce jak podróżuję z Gdańska, to już, no, już trochę objechałem, podróżuję zawsze z, zawsze z tym, zawsze z, z kartonikiem, zawsze napisałem nazwę miejscowości. No i przeważnie wychodzi tak, że jakby z miasta do miasta dojeżdżam bezpośrednio, nie? Więc yy, mówię, generalnie jakbym miał to przed, yy, tak kilometrowo porównać, to bym powiedział, że no tak z te pięćdziesiąt tysięcy albo trochę więcej to było z kciukiem, a te pozostałe to było z kartką, bo jednak mówię, nie zawsze nawet marker mam, bo ja to tak oszczędnie jeżdżę, że, że wiecie, marker do wyrzucenia, ale jeszcze, ale jeszcze, jeszcze, jeszcze dziesięć razy tam coś napiszę, nie?
Nawet Ameryka...
nie?
Niektóre właśnie kraje Ameryki Południowej są postrzegane jako stosunkowo niebezpieczne, jak Kolumbia czy Wenezuela. Czy ty, jako autostopowicz, no, podróżowałeś samotnie w dodatku, yy, zwracałeś uwagę na bezpieczeństwo, czy nie miało to dla ciebie większego znaczenia?
No to tak, na pierwszego autostopa to łapałem w ogóle z takimi miękkimi kolanami, tak się trzęsłem cały, nie wiem, czy na kamerze będzie widać. Była to kwestia tego, że znajomi mi naopowiadali w Brazylii takich głupot, że nie jedź autostopem, bo cię zabiją, potną, okradną, zostawią w lesie, spałują, już nie wiem, co mam tutaj wymyślać, tak? Ale generalnie mówili takie, takie negatywne rzeczy, że stwierdziłem, że no na pewno to zrobię, ale, ale trochę się bałem. Na pierwszego autostopa czekałem trzydzieści minut jedynie, zatrzymała się jakaś ciężarówka z tyłu, podbiegłem, wsiadłem, dojechałem, przed, przed, przed południem jeszcze dojechałem do następnego miasta, gdzie czekała na mnie koleżanka, wszystko, wszystko poszło spoko. Teraz e, w Wenezueli było takie... W Wenezueli było ciężko łapać stopa, ponieważ ludzie nie bardzo są nieufni. W Wenezueli jest trochę sytuacja problematyczna obecnie, bo nie ma wielu produktów, ludzie mało pieniędzy zarabiają i mówi się, że jest bardzo duże niebez- jest niebezpieczeństwo na przykład kradzieży, bo jako biały, jako biały jestem postrzegany jako gringo, czyli ze Stanów Zjednoczonych, więc ludzie raz myślą, że dolarów dużo mam, więc to może być, to miała być to niebezpieczna rzecz. Ale nauczyłem się też w Wenezueli łapać stopa. Generalnie na drogach są na przykład posterunki wojskowe, to się oni się guardia nazywają, i zatrzymują wyrywkowo samochody do kontroli. No wiadomo, z jednego miasta do drugiego prowadzi jedna droga, więc się zawsze pytałem, podjeżdżałem pod ten posterunek wojskowy i się ich pytałem, czy mogliby zapytać się kierowcy, czy ja na przykład zabierze kawałek dalej, bo jeżeli się wojskowy zapyta, to kierowca już ufa, wie, myśli sobie, a moje dokumenty są spisane, jestem bezpieczny, jest okej. Więc to była metoda, powiedzmy, jazdy w Wenezueli, która nawet się okazała całkiem bezpieczna, bo i dla mnie bezpieczna, bo tak jakby człowiek już wiedział też, że, że w razie czego on może mieć problem, gdy chciałby coś zrobić, ale nigdy nic złego się nie stało. W Kolumbii, w Kolumbii też się dobrze jeździło, jeździłem nawet z wojskowymi czasami, czy, czy gdzieś tam z policją podjechałem chyba raz, więc generalnie nie było problemów. Największy problem był w Boliwii z jazdą autostopem, bo problem jest taki, że tam jeszcze nie ma, nie wszędzie jest asfalt, w Boliwii na przykład, nie w każdym miejscu jest asfalt i nie jeżdżą samochody tak jak u nas z miasta do miasta, e, e, samochody prywatne, jeżdżą na przykład autobusy tylko, takie taksówki, nie mówię, że są drogie taksówki, tanie, no ale wiecie, jak się nie ma nic, to jest drogo. I jeżdżą ciężarówki, które jeżdżą puste i ludzi na pakę zabierają. I to była właśnie taka opcja dla mnie najlepsza. I w takiej z takim kierowcą musiałem się ugadać, czyli porozmawiać z nim, zapytać się, czy weźmie mnie za darmo, wyjaśnić mu sytuację, że pokazać te moje dziurawe buty, powiedzieć, że no ja wiem, że to nie jest dużo, ale tak naprawdę ja tu mam do przejechania jeszcze pół kontynentu, więc mi, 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 każdy, mi każda złotówka waży. No i przeważnie wychodziło tak, że w Boliwii tam z dwa i pół tysiąca kilometrów przejechałem autobusem akurat, no bo jak nie ma asfaltu, to czasami cztery dni nie chce się wracać tą samą trasą. Ale te pozostałe trzy i pół jakoś to właśnie tym autostopem dałem radę, więc, no więc tyle. W Ekwadorze jeździło się najłatwiej, w Brazylii też bardzo dobrze. I w Brazylii pomimo tego, że miało być tak niebezpiecznie, to też ludzie mnie na obiad zaprosili do siebie do domu, pokazali jakieś fajne miejsca, z jakąś rodzinką jechałem, więc generalnie żadnych złych wspomnień z autostopu jako z samochodu nie mam. Zostałem okradziony w Ameryce Południowej, ale to nie przez kierowcę, więc nigdy nic złego mi nic nie zrobił.
I było generalnie bardzo fajnie, nawet powiem, że polecam autostop w Ameryce Południowej, polecam się przekonać i zobaczyć, jacy fajni są ludzie, bo jeżdżąc, wiecie, jeżdżąc autobusami, śpiąc w hotelach, trochę ciężko jest odkryć ten kontynent, tego się na pewno nie pozna, bo jak jest się turystą, to jest się turystą, a jak jest się, powiedzmy, podróżnikiem, no to, to wiadomo, że z innej perspektywy na, ludzie na ciebie patrzą i ty na to, co, na to, co odbierasz też z danego miejsca.
Mhm. Powiedziałeś, że zostałeś okradziony podczas podróży. Jak to się stało?
Szybko. <laughs> Dojechałem do stolicy Ekwadoru, do Quito i wysiadłem w centrum miasta. Jakiś pan z dzieckiem małym prowadził mnie do, do takiego miejsca, gdzie mieszkają ludzie, powiedzmy, z ulicy, gdzie za pół dolara można się przespać, jeszcze zjeść sobie kolację i śniadanie. Czułem się bezpiecznie w tym momencie, bo byłem z miejscowym, więc wydawało mi się, że nic złego nie powinno się stać. Wysiadłem z tego, dojechałem do centrum autobusem z tym człowiekiem. Wysiadamy, minie mi nawet trzy minuty, a telefonu w kieszeni już nie miałem. On mnie nie okradł. Drugi raz okradł mnie w Iquitos, to jest takie, mia- to jest takie miasto, które, do którego płynie się pięć dni łodzią, gdzieś tam położone w dżungli w Peru. I chodziłem po takiej, no najładniejszej części tego miasta, w której jak gdy wylewa Amazonka, jest część miasta położona jest zalewowa, że domy są na takich palach dziesięciometrowych postawione. Tam jest niebezpiecznie, wiele ludzi mi mówiło, jeszcze ta część jest okej, ale do tej drugiej nie idź. Ale wiecie, no ja to jestem taki, że no i tam nic się nie stanie. No i w końcu straciłem tą czapkę. Nie kosztowała dużo, to było osiem złotych, kupiłem w Boliwii, to była bardziej pamiątka dla mnie, ale to było też przeżycie, bo dzieciak, okradł mnie dzieciak, maksymalnie piętnaście lat może miał. I podszedł do mnie, spytał się, którego, spytał się co tam, przybił żółwika i już wiedziałem, że to wiadomo, że o coś tutaj, coś, coś tutaj nie gra na pewno. I zapytał się właśnie, która godzina, prawdopodobnie po to, żebym ja wyciągnął telefon, żeby on mi wyrwał ten telefon i żeby uciekł do siebie. I powiedział, że nie ma ani telefonu, ani zegarka, więc żeby sobie poszedł, żeby sobie no spadał, tylko tak do, trochę mocniej. No i dzieciak podbiegł dwa schodki w górę, tak żeby wyrównać poziom, poziom wzrostu. Obrócił się, zdjął mi czapkę z głowy i ucieka. No też się go złapałem, ale w, nie wiem, w przypływie tych wszystkich emocji złapałem go za koszulkę i pomyślałem sobie, że jak go przyciągnę, to tą koszulkę porwę, więc go puszczę i złapię drugą ręką, no ale już uciekł. No i lepiej, że uciekł, bo jakbym go złapał, to pewnie bym, no bym krzywdę zrobił, a ta czapka nie była aż tak wiele warta, a emocje były. I to było dwa razy, jak mnie tylko okradli. A, jeszcze w Kolumbii chciałem jeden koleś z nożem okraść. O tym prawie bym zapomniał. Tak szedłem sobie jedną uliczką, która była też w miarę pusta i nagle się, nagle mnie spostrzegł jakiś chłopak, też wiecie, od razu z twarzy widać było, że to złodziej. W pewnym momencie złapał mnie za plecak, drugą ręką wyciągnął nóż, ale jakoś tak wyszło już bez, bez wdawania się w szczegóły, że go kopnąłem, się obroniłem, uciekłem, przeciął mi jedynie tutaj palca, no ale mam małą pamiątkę, taki mały tatuażyk, wiecie, bez tuszu i, i tyle. W Wenezueli byłem w areszcie, ale to nie z mojej winy, to z winy systemu.
To która, która z tych sytuacji w takim razie według Ciebie była najniebezpieczniejsza?
No taka, taka wiecie, naj, naj, najbardziej emocjonujące to był oczywiście areszt w Wenezueli, bo ja nie wiedziałem, co się stanie, czy ja z tego aresztu wyjdę, czy nie wyjdę, czy nawet jak nic nie znajdą, to może akurat sobie kokainę do mojego plecaka wrzucą i powiedzą, że kokainę znaleźli i że w Wenezueli zostanę na wakacje kolejne dziesięć lat w Caracas na przykład.
A powiedz jeszcze, czy w kraje Ameryki Południowej to dobry wybór na pierwszą przygodę z autostopem?
No ale myślę, że no, po tym jak znajomi ci powiedzą, że cię zabiją, okradną i potną, to ciężko byłoby się chyba zmobilizować. Ja myślę, że warto zacząć dla Polaków to najlepiej na razie od Polski, żeby sobie, żeby, ja zawsze mówię do kolegów, że nie musisz zaczynać od końca świata. Jak chcesz zacząć, to zacznij po prostu ze swojego domu do najbliższej wioski, zobacz, czy ci się uda, a potem może do Warszawy, na przykład z Wrocławia albo z Gdańska, czy do Łodzi, nie? I mówię, obiecuję to każdemu właśnie, że na pewno się każdemu z was uda dojechać. Więc generalnie najlepiej zacząć od Polski. Ameryka Południowa, Azja, tam też da radę, tam też wszystko jest możliwe, ale być może lepiej trochę nabrać najpierw doświadczenie na własnym podwórku, przejechać trochę Europy, może właśnie w Auto Stop Race się udać gdzieś tam z koleżanką, z jakimś doświadczonym kolegą, podjechać do Grecji, do, do Chorwacji, do, nie wiem, do Albanii, na Bałkany, do Portugalii, nawet jakby ktoś chciał się wybrać. Zmierzyć się trochę tutaj z naszymi warunkami.
Jesteśmy już w temacie ludzi, w takim razie powiedz mi proszę, jakich najciekawszych albo najbardziej pomocnych ludzi spotkałeś podczas swojej podróży?
No to tak, w Brazylii e, ludzie są bardzo pozytywnie nastawieni do siebie, przynajmniej takie ja odniosłem wrażenie, nie, niezależnie od tego, jakie są opinie, że są fawele, że jest biednie, że kradną. Ludzie są uśmiechnięci, pozytywni i bardzo ciężko jest idąc ulicą e, i, i złapiąc kontakt wzrokowy z człowiekiem, tak, z jego twarzą, z oczami, nie powiedzieć cześć, albo nie powiedzieć dzień dobry chociażby, albo się chociaż nie uśmiechnąć, czy po prostu iść jak ściana po prostu przed siebie. To jest takie... To jest niemożliwe do wykonania w Brazylii. Z kolei w Boliwii próbowałem zrobić to samo po przekroczeniu samej granicy i tak jak chciałem, jak chciałem powiedzieć to cześć, które mi wychodziło już tutaj z brzucha, przechodziło przez gardło, już tutaj otwierałem usta i zobaczyłem właśnie, patrzyłem się w twarz temu rdzennemu Indianinowi z, z boliwijskiemu i jego, jego nawet kąciki ust nie, nie drgnęły w ogóle. Jego twarz była jak kamień po prostu i w tym momencie prawie się zakrztusiłem tym słowem tak naprawdę. W Peru ludzie byli ok, lepsi niż w Boliwii, aczkolwiek Boliwijczycy też są spoko, tylko trzeba z nimi porozmawiać trochę, powiedzieć, o co chodzi i oni już jakby uaktywniają ta ich, ten ich, pozy- ta ich pozytywne, pozytywne podejście, aczkolwiek nie jest to na pewno to samo co Brazylia. No i żeby nie owijać za dużo w bawełnę, trzeba przejść do Kolumbii, bo Kolumbia to jest właśnie top. W Kolumbii jak się jedzie, to się nie ogląda miejsc, tylko się po prostu czeka, aż ktoś ci pomoże, poda rękę. Jak rozłożysz namiot na jego posesji, to zamiast cię wygonić, rano ci śniadanie przyniesie na przykład, albo tak jak powiedziałem gdzieś na początku, że da ci autostop, a potem cię przenocuje dwa tygodnie i zapyta cię jeszcze, dlaczego tak szybko wracasz, tak? Wenezuelczycy według Kolumbijczyków mieli być źli, w ogóle według opinii publicznej źli, złodzieje i tak dalej, a Wenezuelczycy ostatecznie wydaje mi się, że wygrali wszystko. Generalnie Brazylia to jest pozy- bardzo pozytywne wrażenie, Kolumbia to jest też ekstra, w ogóle nie można nic złego powiedzieć, ale Wenezuela to jest takie coś, że Takie miejsce, że jak znalazłem psa na ulicy i powiedziałem panu w mięsnym, no mięsny to jest taki mięsny, że jak chcecie język sobie kupić na przykład krowy, to chłop podnosi łeb krowy za róg i wycina ten język, nie? Na naszych oczach, więc to jest taki mięsny, nie taki europejski jak nasz. Jak zapytałem w takim miejscu, czy człowiek może dać mi mięso, ale nie dla mnie, tylko dla psa trochę, bo pies był taki mały jak na, na dwóch dłoniach jak spał i nie miałem serca go zostawić gdzieś tam samego, sam wyrzuconym, prawie zmarł, to, to pan tak pokiwał głową, pokiwał głową i powiedziałem, no to nie dla mnie, to dla tego psa, nie? To dał mi tyle tego żarcia, że nakarmiłem okoliczne psy swojego, piranie jeszcze na to mięso złowiłem. I generalnie Wenezuelczycy byli, nigdy nie odmówili pomocy, strażacy nigdy mi nie odmówili pomocy. Zawsze miałem gdzie się przespać, a nikt przecież nie musiał mi przyjmować, tak? Nikt nie przecież nie musi mu udostępniać kawałka trawnika u, u strażaków czy, u, czy, czy na terenie policji, przecież to nie jest obowiązek żaden ich, tak? Ale każdy z nich był w stanie mi jakiś, jakoś pomóc, nikt nigdy nie odmówił, wiedzieli, jaka jest sytuacja w kraju, pomimo tego, że byłem biały i mogli sobie myśleć, że jestem ze Stanów Zjednoczonych, że mogli się ze Stanami nie lubić na przykład, to, to ludzie byli bardzo pomocni i raz nawet kiedyś jedna kobieta też mi przenocowała gdzieś cztery noce, tylko dlatego, że jej córka podróżowała dużo. Potem razem popłynęliśmy w ogóle na takie jezioro, w miejsce, w którym burza jest przez powiedzmy dwie trzecie roku, że non stop pioruny strzelają, to jest takie sławne miejsce Relampago del Catatumbo. Tylko potem miałem jechać do Wenezueli, potem się na trzy dni, potem się okazało, że byłem trzy miesiące właśnie. No i a propos ludzi, no to myślę, że myślę, że, że to co powiedziałem.
Mhm, ale powiedz jeszcze, mm, mówi się, że jak się raz złapało na przykład stopa w charakterze autostopowicza, to kiedyś się powinno jakoś tam spłacić dług i, i zabrać kogoś na stopa. Powiedz, czy ty masz prawo jazdy, masz samochód i czasem zdarza ci się zabrać autostopowiczów?
Pra, prawo jazdy mam, ale go nie używam, no bo jeżdżę cały czas autostopem. I ten, auto mają moi rodzice, no ale jak jeżdżę autostopem, to go nie używam też. Ale to jest coś takiego, że ja tak samo właśnie, jakby, może nie tak samo, ale takie myślenie też miałem i po części mam, ale to trochę jest błędne, bo to nie jest tak, że ty jakby musisz spłacić ten dług, tylko to jest tak, że w momencie, w którym przyjedziesz chociaż trochę autostopem, to wiesz, jak to jest czekać e, kilka godzin, czekać czasami bez jedzenia, w deszczu czy w czymś innym.
Mhm.
I myślę, że podróżowanie zmienia człowieka na lepsze, na przykład chociażby podczas autostopu będzie to to, że nie, nie zabiorę kogoś, że będę musiał go zabrać, że a dobra, bo mnie zabierali, to jak teraz nie zabiorę, to mi, nie wiem, opony się wszystkie przebiją w aucie, karma mnie dopadnie. Tylko będę chciał zabrać tego człowieka, bo wiem, że będzie na przykład on mi coś ciekawego powie, ja mu coś ciekawego powiem.
Mhm.
Wbrew pozorom właśnie jeszcze autostop to nie jest na przykład tylko darmowy środek transportu, czy tylko poznawanie ludzi. Ja na przykład ostatnio jechałem też z dyrygentem, na przykład w Belgii, teraz niedawno, niecały miesiąc temu. No i na przykład pan wytłumaczył mi, na czym polega rola dyrygenta w orkiestrze. Ja tego nie byłem w stanie pojąć aż do tego momentu, czyli też w autos- podczas jazdy autostopem można poznać na przykład, nie wiem, biznesmenów chociażby, ludzi, którzy mogą, mogą w te krótkie dwie godziny, można dostać od nich jakąś taką lekcję yy, człowieka, roz, wiesz, o co mi chodzi, tak? Że, że ktoś, ktoś, kto na przykład ma doświadczenie w robieniu biznesu, w byciu kimś innym, czy muzykiem, czymkolwiek, kimkolwiek, dokładnie, można nabyć Praktycznie wiedzy, do której powiedzmy, no jako, jako zwykły student, powiedzmy tak, jeżeli nie miałbym dostępu do spotkania z jakimś biznesmenem, a taki na przykład, czy politykiem przykładowo, chociaż nigdy polityk mnie nie zabrał, a taki da mi stopa i już na przykład można się wypytać o, o, o kilka różnych ciekawych rzeczy, można poprowadzić rozmowę, a ludzie sami chętnie też się wszystkim dzielą.
Mhm, mhm. Czy masz jakieś wiedzy na przykład, tak?
No i ostatecznie ja wsiadając do auta, to też nie jest tak, że jakby nic nie robię, bo ja też ludziom opowiadam swoją historię, ja też ich fascynuję czymś, ja też jakby już od razu myślę, w aucie spłacam trochę ten swój dług, no bo ich to nic nie kosztuje ostatecznie wziąć mnie na stopa, a ja im coś ciekawego powiem.
Czyli uatrakcyjniasz im podróż.
Dokładnie, można tak powiedzieć też tak, w, tak, w, taki, w taki sposób. No i też ostatnio sobie myślałem, że moja postawa generuje jakby dobro wśród ludzi, no bo jeżeli ktoś się zatrzyma i mi pomoże, to zrobi powiedzmy dobry uczynek, czyli już samo to sprawia, że ja też robię dobrze, bo daję mu okazję.
Mhm.
Wiecie o co, wiecie, o co chodzi?
Jasne.
Można też tak myśleć, więc myślę, że na pewno ten, na pewno, na, nie powiem na pewno, ale myślę, że w przyszłości na bank będę brał, no bo to jest przyjemność wziąć autostopowicza i na pewno nie będę się tego bał też, bo myślę, że myślę, że już to ten strach przeszedł dawno i, i jak kiedyś jeszcze sam miałem myślenie, że może kierowcy się boją brać, bo im myślą, że im ukradnę auto, tak teraz jak czekam, jak mnie nie biorą, to po prostu myślę, że mnie biorą, bo no nie wiem, bo są już, bo, bo nie wiem co, ale nigdy nie myślę, że, że oni myślą, że ja im mogę na przykład auto ukraść czy coś, nie?
Dobra argumentacja. Mhm.
A takie myśli na samym początku się pojawiają, często mówią mi znajomi, żeby nie mówić nazwy samochodu przy kierowcy czy coś. Takie, wiesz o co mi chodzi, nie?
Mhm.
Z czasem to już nawet moje myślenie o tym, co myślą kierowcy, się zmienia.
Jasne, jasne.
Tirowcy mówią bardzo ciekawe historie, są bardzo dobrymi ludźmi, więc generalnie nawet jeździć w tirze autostopem polecam. Więc super, to jest w ogóle najlepszym środkiem komunikacji, w ogóle nie podlega żadnej wątpliwości to i koniec.
Jasne. Kilka razy podczas naszej rozmowy wspomniałeś o Autostop Race. Nawet mówisz, że czy polecałeś, żeby z dziewczyną podczas A S R-u podróżować. Powiedz, czy byłeś kiedyś na A S R-ze?
No ja osobiście nie byłem ostatecznie, mówię polecam, polecam, bo to jest jakiś w miarę chyba bezpieczny, bezpieczna, bezpieczny, bezpieczny moment, żeby zacząć, bo jedzie dużo ludzi i można dużo ludzi poznać i też można powiedzmy wymienić to doświadczenie z innymi ludźmi, tak, bo jeden jest doświadczony, drugi idzie pierwszy raz, na stacji się spotkacie, e, pogadacie i, i po prostu jeden drugiemu oczy otworzy w jakiś sposób i mówię, to jest tak jakby na przełamanie też dobre, tak, bo to się organizuje latem, w maju, tak, z tego co pamiętam na majówkę, to już temperatura w miarę sprzyja, dzień jest w miarę długi, więc nie ma takiego, nie ma tego, są odpowiednio optymalne warunki, żeby zacząć po prostu.
Mhm. Tak, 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 tak. Jasne.
Ja osobiście mówię, nie byłem, ale udałem się kiedyś w taką podróż też.
Tony, ja chciałem Ci bardzo podziękować za rozmowę, no i przede wszystkim zaprosić Cię do wzięcia udziału w naszym Autostop Race dwa tysiące szesnaście.
Dziękuję bardzo, może się zastanowię w maju, zobaczymy jak to wyjdzie.
Dzięki. Zapraszamy.
Jakby się do...
Powiedz może o jakiejś pozytywnej przygodzie, która miała miejsce podczas swojej podróży.
No, Kolumbijka była pozytywna. Ale to chyba nie.